Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wyszedłem tutaj, żeby rozszarpać na strzępy ten projekt budżetu, ale po wysłuchaniu przemówienia pana Włodzimierza Czarzastego, pana Kosiniaka-Kamysza i innych, ten budżet zaczął mi się jakby trochę podobać. Yy, Mogło być gorzej. Otóż, proszę Państwa, proszę Państwa, będziemy mimo to głosowali przeciwko temu budżetowi, a to z tego powodu, że złem jest to, co wy uważacie za dobre. Jeżeli na przykład ten budżet daje trzy razy więcej pieniędzy na socjal, to jest to potwierdzenie naszej tezy. P S, PiS jest partią socjalistyczną, która rozbudowuje w Polsce socjalizm, czego skutki są koszmarne. Koncepcja, którą zarówno panowie, jak i opozycja podziela, jest to, że jeżeli państwo na coś nie da, to tam tego nie będzie. Otóż, proszę Państwa, to jest but. Dlaczego w Polsce mamy buty? Bo nie ma Ministerstwa do Spraw Butów. Bo państwo się tym nie zajmuje i dlatego nie ma żadnych problemów z butami. To jest guzik. Proszę Państwa, w wyniku tego, że nikt się nie zajmuje guzikami, w Polsce nie ma żadnych problemów z guzikami. Żeby się państwo nie zajmowało budową domów, kolejami, samochodami, to byłyby i samochody, i koleje, i wszystko by działało jak trzeba. To działalność państwa szkodzi Polsce. Państwo polskie szkodzi w sposób wyraźny i oczywisty, szkodzi Polsce. Proszę Państwa, to jest podstawa, podstawa, że jeżeli zabierzamy ludziom pieniądze na przykład na, ja wiem, kulturę, to wtedy ludzie dostaną nie tylko mniej, mają na obrazy, na, na kino, na teatr, mają mniej o tyle, o ile kosztuje minister kultury, ale oprócz tego dostają nie te filmy, które chcieliby oglądać, tylko te, które chciałby, żeby, żeby, żeby oni oglądali, chciałby minister kultury. Czyli nasze możliwości są nie tylko finansowo mniejsze, ale również, ale również jakościowo mniejsze. I proszę Państwa, nie będę się dalej roztrząsał, bo to sprawa podstawowa. Czy dobrze jest, jak jest, jak jest socjal, czy jest źle, jak jest socjal? Jak mówiła pani Thatcherowa na przykład, nie wolno dawać zasiłków samotnym matkom, bo to zachęca kobiety do tego, żeby być samotnymi. Opłaca się, się być biednym. Zachęcamy ludziom, ludzi, żeby byli biednymi. I to jest szkodliwe. Na koniec tylko jedna drobna uwaga. Brakuje mi w budżecie jednej po- pozycji. Rezerwy budżetowej na zapłacenie za ewakuację armii amerykańskiej z Polsce, bo jak w Iraku zażądali, żeby pieniędzy za ewakuację z Iraku i któregoś dnia możemy chcieć, żeby się ewakuowały z Polski te dywizje, te brygady amerykańskie, które na przykład będą pomagały w realizacji ustawy cztery cztery siedem, a wtedy powiedzą nam, pan Trump nam powie, zapłaćcie za to, to wtedy się wyniesiemy. Także taką pozycję jak, jak rezerwa budżetowa na ewakuację armii amerykańskiej warto w budżecie przewidzieć. Dziękuję za uwagę.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.